Mężczyzna w brązowym garniturze, rozdział 30. Opowiadanie Anny. Przybywszy do Kimberley, zadepeszowałam do Zuzanny. Przyjechała najbliższym pociągiem, jeszcze z drogi wysyłając mi telegram. Byłam zdumiona, gdyż przekonałam się, że mnie naprawdę lubi. Dotychczas sądziłam, że zainteresowanie moją osobą to jej chwilowy kaprys. Na przywitanie ze szlochem rzuciła mi się na szyję. Gdy już trochę ochłonęłyśmy z emocji, usiadłam na łóżku i opowiedziałam jej całą historię od A do Z. Ty zawsze podejrzewałaś pułkownika Rejsa, powiedziała w zamyśleniu, gdy skończyłam. Ja nie, aż do twojego zniknięcia. Przedtem bardzo go lubiłam i wyobrażałam sobie, że byłby dla ciebie wymarzonym mężem. Anno, kochanie, nie obrażaj się, ale skąd wiemy, że twój młody przyjaciel nie kłamał? Ty zdajesz się wierzyć bez zastrzeżeń każdemu jego słowu. Oczywiście, wykrzyknęłam z oburzeniem. Powiedz mi, co cię w nim tak fascynuje? Ja nie widzę w nim nic nadzwyczajnego, chyba że ktoś lubi taką zuchwałą urodę i zaloty w stylu szejka z epoki kamiennej. Przez kilka najbliższych chwil wylewałam na Zuzannę całą swoją złość. A wszystko dlatego, że jesteś wygodnie urządzona w małżeństwie i zaczynasz tyć, zakończyłam. Zapomniałaś, że istnieje coś takiego jak romantyzm. Wcale nie zaczynam tyć. Po tych wszystkich troskach i zmartwieniach został ze mnie dosłownie cień. Wyglądasz na znakomicie odżywioną, powiedziałam zimno. Przybyło ci co najmniej 7 funtów. Nie jestem też pewna, czy jestem wygodnie urządzona w małżeństwie, mówiła dalej Zuzanna tonem pełnym melancholii. Clarence przysyła okropne telegramy, nakazując mi natychmiastowy powrót do domu. W końcu przestałam nawet na nie odpowiadać i teraz już od przeszło 2 tygodni nie miałam od niego żadnych wieści. Obawiam się, że nie potraktowałam małżeńskich kłopotów Zuzanny zbyt poważnie. Jak ją znam, gdy przyjdzie pora, owinie sobie Clarence'a wokół palca. Skierowałam rozmowę na diamenty. Zuzanna popatrzyła na mnie z otwartymi ustami. Och, Anno, muszę ci wszystko wytłumaczyć. Widzisz, gdy zaczęłam podejrzewać pułkownika Rejsa, byłam bardzo niespokojna o te diamenty. Chciałam zostać nad wodospadem, a na wypadek, gdyby cię uprowadził i więził gdzieś w pobliżu, ale nie miałam pojęcia, co począć z diamentami. Bałam się trzymać je przy sobie. Zuzanna niespokojnie rozejrzała się dokoła, jakby w obawie, że ściany mają uszy, po czym pośpiesznie wyszeptała kilka słów. Wtedy był to znakomity pomysł, pochwaliłam.
Ale obecnie nieco kłopotliwy. I co sir Eustachy zrobił z bagażami? Dużą skrzynię wysłał do Kapsztadu. Paget pisał, że ją odebrał, załączył też dowód przyjęcia jej na przechowywanie. Nawiasem mówiąc, Paget wyjeżdża dzisiaj z Kapsztadu, by dołączyć do sir Eustachego w Johannesburgu. Rozumiem, powiedziałam z namysłem. A gdzie są te mniejsze paczki? Myślę, że sir Eustachy ma je ze sobą. No dobrze, powiedziałam w końcu. To trochę kłopotliwe, ale w gruncie rzeczy bezpieczne. A teraz nie pozostaje nam nic innego, tylko siedzieć cicho i nic nie robić. Zuzanna uśmiechnęła się leciutko. Ty przecież nie lubisz siedzieć cicho. Niespecjalnie, przyznałam szczerze. Żeby się czymś zająć, przyniosłam rozkład jazdy i sprawdziłam, kiedy Paget będzie przejeżdżał przez Kimberley. Okazało się, że jego pociąg przyjeżdża następnego dnia o 17:40, a odjeżdża o 18:00. Chciałam jak najprędzej pomówić z Pagetem i uznałam, że najlepiej będzie zrobić to właśnie jutro. Sytuacja w Randzie stawała się coraz bardziej napięta. Mogło więc upłynąć sporo czasu, zanim trafiłaby mi się następna okazja. Ożywiłam się nieco, otrzymawszy telegram z Johannesburga. Brzmiał niewinnie. Przybyłem bezpiecznie. Wszystko w porządku. Erik jest tutaj, Eustachy także. Gaja brak. Chwilowo zostań, gdzie jesteś. Andy. Erik to był pseudonim pułkownika Rejsa. Wybrałam go, gdyż nie znoszę tego imienia. Tak więc nie miałyśmy nic do roboty, dopóki nie zobaczę się z Pagetem. Zuzanna pocieszała się, wysyłając długie, uspokajające telegramy do Clarence'a. Stała się sentymentalna na jego punkcie. Na swój sposób, oczywiście zupełnie inaczej niż ja i Harry, ona go naprawdę kocha. Chciałabym, żeby był tutaj, mówiła drżącym głosem. Tak dawno go już nie widziałam. Użyj może trochę kremu do twarzy, usiłowałam podnieść ją na duchu. Zuzanna rozsmarowała trochę kremu na czubku swojego czarującego noska. Niedługo będę potrzebowała więcej kremu, zauważyła, a ten gatunek można dostać wyłącznie w Paryżu. Ach, Paryż, westchnęła. Zuzanno, powiedziałam, niebawem będziesz miała dość południowej Afryki i wszystkich przygód. Marzę o nowym kapeluszu, przyznała tęsknym głosem. Czy mam pójść jutro z tobą na spotkanie z Pagetem? Lepiej nie. Obecność nas obu mogłaby go speszyć.
Tak więc następnego dnia stałam w drzwiach hotelu, walcząc z opornym parasolem, który za nic w świecie nie chciał się otworzyć, podczas gdy Zuzanna spokojnie wylegiwała się w łóżku, obłożona książkami i z koszykiem owoców w zasięgu ręki. Według portiera pociąg powinien dzisiaj nadejść bez większego opóźnienia, aczkolwiek jest w najwyższym stopniu wątpliwe, czy kiedykolwiek dotrze do Johannesburga. Zostały wysadzone tory, tak mnie zapewniał. Wszystko to brzmiało raczej pocieszająco. Pociąg spóźnił się zaledwie 10 minut. Tłum oczekujących wypadł na peron i zaczął biegać z jednego końca na drugi. Nie miałam trudności z odnalezieniem Pageta. Zagadnęłam go, płonąc z emocji. Przyzwyczaiłam się już do tego, że na mój widok reagował nerwowym gestem. Tym razem jednak wydał mi się bardziej zdenerwowany niż zwykle. Boże drogi, panna Bedingfield. Sądziłem, że pani zniknęła. Ale się znalazłam, zapewniłam z całą powagą. A jak pan się miewa? Dziękuję, dobrze. Pragnę jak najprędzej powrócić do swoich obowiązków u Sir Eustachego. Panie Paget, zaczęłam, chciałabym pana o coś zapytać. Mam nadzieję, że nie weźmie mi pan tego za złe. Od pańskiej odpowiedzi wiele zależy, więcej niż mógłby pan przypuszczać. Chciałabym wiedzieć, co robił pan w Marlow 8 stycznia. Drgnął gwałtownie. Naprawdę, panno Bedingfield, ja... Pan był w Marlow, prawda? Tak, z czysto prywatnych powodów. Byłem tam, owszem. I nie zdradzi mi pan, jakie to były powody? Czy Sir Eustachy pani nie powiedział? Sir Eustachy? To on wie? Jestem tego niemal pewny. Miałem nadzieję, że mnie nie rozpoznał, jednak sądząc z różnych jego napomknięć i aluzji, obawiam się, że wie. Oczywiście chciałem wszystko wyjaśnić i złożyć rezygnację. Sir Eustachy bywa czasem dziwny. Ma specyficzne poczucie humoru. Trzymanie mnie w niepewności zdaje się go bawić. Ośmielam się przypuszczać, że zna całą prawdę. Być może zna ją już od lat. Miałam cichą nadzieję, że uda mi się zrozumieć, o czym on właściwie mówi. Paget kontynuował potoczyście. Wiem, że człowiekowi pokroju Sir Eustachego trudno jest wczuć się w moje położenie. Zdaję sobie sprawę, że postąpiłem niewłaściwie, ale to kłamstwo wydawało mi się nieszkodliwe. Doprawdy byłoby stosowniej, gdyby mnie otwarcie odprawił, a nie bawił się moim kosztem, czyniąc różne zawoalowane przycinki.
Na dźwięk dzwonka ludzie zaczęli napływać z powrotem do wagonu. Panie Paget, przerwałam mu wreszcie, całkowicie się zgadzam z pańską opinią o sir Eustachym. Ale po co pojechał pan do Marlow? Wiem, że to było niesłuszne, ale przecież jakże naturalne w tych warunkach. Tak w zaistniałych okolicznościach było to zupełnie zrozumiałe. W jakich okolicznościach? Zawołałam rozpaczliwie. Paget jakby dopiero teraz uświadomił sobie, że zadałam mu jakieś pytanie. Jego umysł oderwał się wreszcie od rozpatrywania osobliwości charakteru sir Eustachego i usprawiedliwiania samego siebie. <clears throat> Bardzo panią przepraszam, panno Bedingfield, powiedział sztywno, ale doprawdy nie wiem, w jaki sposób ta sprawa miałaby pani dotyczyć. Wsiadł do wagonu i stojąc w drzwiach odwrócił się jeszcze ku mnie. Ogarnęła mnie desperacja. Co począć z takim człowiekiem? Oczywiście, skoro ukrywa pan jakąś niegodziwość, zrozumiałe jest, że wstydzi się pan o tym mówić, rzuciłam złośliwie. Nareszcie trafiłam we właściwy ton. Paget zesztywniał i zaczerwienił się. Niegodziwość? Mam się wstydzić? Nie rozumiem pani. Więc niechże pan wreszcie wydusi to z siebie. Powiedział mi trzy krótkie zdania. Wreszcie poznałam sekret Pageta. Tego nigdy bym się nie domyśliła. Wolnym krokiem wróciłam do hotelu, gdzie wręczono mi telegram. Otworzyłam go. Telegram zawierał dokładnie instrukcję. Miałam bezzwłocznie udać się do Johannesburga, a raczej do stacji przed Johannesburgiem, gdzie będzie czekał na mnie samochód. Podpis pod telegramem brzmiał nie Andy, lecz Harry. Usiadłam na krześle i zaczęłam się głęboko zastanawiać. To już koniec tego rozdziału, ale jest jakiś krótki, więc zaczniemy jeszcze jeden. 31. Wyjątki z dziennika Sir Eustachego Pedlera. Johannesburg, 7 marca. Przyjechał Paget. Jest śmiertelnie przerażony. Natychmiast zasugerował, że powinniśmy wyjechać do Pretorii. Kiedy mu grzecznie, ale stanowczo oznajmiłem, że zostajemy tutaj, popadł w drugą skrajność. Pożałował, że nie ma ze sobą broni, a potem zaczął się przechwalać, jak to osłaniał jakiś most w czasie wojny. Zdaje się, że chodziło o most kolejowy na stacji węzłowej Little Puddlecombe, czy coś w tym rodzaju.
Przerwałam jego wywody, każąc mu rozpakować maszynę do pisania. Miałam nadzieję, że to go na jakiś czas zajmie, gdyż maszyna z pewnością okaże się zepsuta, jak to jest się często zdarza, i będzie ją musiał zanieść do naprawy. Zapomniałem, że Paget zawsze musi mieć ostatnie słowo. Rozpakowałem już wszystkie pakunki. Sir, maszyna jest w doskonałym stanie. Jak to wszystkie? Te dwie małe skrzynki też. Życzyłbym sobie, abyś na przyszłość nie był tak gorliwy. Te dwie skrzynki to nie twój interes, są własnością pani Blair. Paget był wyraźnie zbity z tropu. Nienawidzi popełniania błędów. Tak więc spokojnie spakuj je z powrotem, a później wyjdź na miasto i rozejrzyj się trochę. Do jutra Johannesburg może się zamienić w kupę dymiących zgliszcz, więc być może jest to ostatnia okazja, dorzuciłem. Myślałem, że tym sposobem wreszcie się go pozbędę na resztę poranka. Jest coś, co chciałbym panu powiedzieć, sir. Jeśli ma pan chwilę wolnego czasu. <clears throat> Teraz nie, odparłem szybko. W tej chwili absolutnie nie mam czasu na nic. Paget zaczął się wycofywać. A propos, zawołałem za nim, co było w tych paczkach pani Blair? Futrzane kilimy, dwa futrzane, nie wiem, chyba kapelusze. Masz rację, zapewniłem go. Kupiła je podczas podróży. To są kapelusze, choć nie dziwię się, że w pierwszej chwili ich nie rozpoznałeś. Przypuszczam, że jeden z nich ma zamiar nosić w Ascot. Co jeszcze? Filmy, jakieś koszyki. Mnóstwo koszyków. Tak, sądziłam. Pani Blair należy do kobiet, które każdą rzecz kupują na tuziny. To mniej więcej wszystko. Poza tym trochę drobiazgów. Woalka, para rękawiczek i tak dalej. Gdybyś nie urodził się idiotą, Paget, wiedziałbyś od samego początku, że to nie mogą być moje rzeczy. Myślałem, że część z nich należy do panny Pettigrew. O właśnie, coś mi się przypomniało. Czym się kierowałeś, wyszukując mi na sekretarkę tak podejrzaną personę? Opowiedziałem mu o przesłuchaniu, jakiemu mnie wczoraj poddano. Zobaczyłem dobrze mi znany błysk w oczach i natychmiast pożałowałem swoich słów. Próbowałem zmienić temat, jednak było już za późno. Paget wstąpił na ścieżkę wojenną. Zaczął mnie zanudzać rozwlekłą i bezsensowną historią dotyczącą jeszcze Kilmorden Castle. Chodziło o jakieś filmy i o zakład. Stewart, który powinien był wiedzieć lepiej, Wrzucił rolkę filmu przez wentylator w samym środku nocy. Nienawidzę kiepskich żartów. Powiedziałem to Pagetowi, a ten zaczął od początku. Opowiadał jak zwykle, bardzo nieskładnie. Trwało to bardzo długo, zanim wreszcie pojąłem, gdzie początek, a gdzie koniec. Ponownie zobaczyłem go dopiero w porze lunchu. Przyszedł bardzo podekscytowany, zachowywał się niczym ogar na tropie. Nigdy nie lubiłem ogarów. Okazało się, że widział Rayburna. Co takiego? Zawołałem ze zdumieniem. Paget zobaczył kogoś, był pewien, że to Rayburn, przechodzącego przez ulicę. Oczywiście poszedł za nim. Jak pan myśli, z kim on rozmawiał? Z panną Pettigrew. Co? Tak, sir. Ale to jeszcze nie wszystko. Przeprowadziłem małe śledztwo w tej sprawie. Poczekaj chwilę. I co z Rayburnem? On i panna Pettigrew weszli do sklepu z pamiątkami na rogu ulicy. Z moich ust mimowolnie wyrwał się okrzyk zdumienia. Zaintrygowany Paget przerwał na moment swoją opowieść. Nic, nic, uspokoiłem go. Mów dalej. Czekałem na zewnątrz bardzo długo, ale oni nie wychodzili. Wreszcie sam tam wszedłem. W sklepie ich nie było. Tam musi być drugie wyjście. Popatrzyłem na niego ze zdziwieniem. Więc, jak już mówiłem, sir, wróciłem do hotelu i zasięgnąłem informacji o pannie Pettigrew. Paget zniżył głos i zaczął posapywać, jak zwykle, gdy pragnie mi powierzyć jakąś tajemnicę. Ostatniej nocy widziano, jak z jej pokoju wychodził mężczyzna. Podniosłem w górę brwi. A ja zawsze uważałem ją za damę o niewzruszonych zasadach moralnych, mruknąłem. Paget zlekceważył moje spostrzeżenie. Przeszukałem jej pokój. Jak pan myśli, co tam znalazłem? Potrząsnąłem głową. To. Pokazał mi maszynkę do golenia i mydło. Po co to kobiecie? Nie sądzę, by Paget kiedykolwiek przeglądał reklamy w pismach kobiecych. Ja natomiast czasami to robię. Nie wdając się z nim w dyskusję, odmówiłem uznania maszynki do golenia za dowód na odmienną płeć panny Pettigrew. Paget jest tak beznadziejny dziennie zacofany. Właściwie nie powinienem się zdziwić, gdyby nie mi przedstawił papierośnicę na poparcie swojej teorii. Jednak nie posunął się aż tak daleko. Widzę, że nie jest pan przekonany. A co pan powie na to? Zbadałem ów przedmiot, który tak triumfalnie podniósł do góry. Wygląda jak włosy, powiedziałem z obrzydzeniem. To są włosy. Zdaje się, że to się nazywa peruka. Rzeczywiście, przyznałem. I jak, sir, czy teraz wierzy pan już, że panna Pettigrew jest w rzeczywistości mężczyzną w przebraniu?
Mój drogi, przekonałeś mnie. Powinienem się był tego domyślić po jej nogach. No więc to by było jedno. A teraz, sir Eustachy, chciałbym porozmawiać z panem o moich sprawach prywatnych. Z różnych aluzji i ciągłych przytyków na temat mojego pobytu we Florencji domyślam się, że odkrył pan mój sekret. <clears throat> Nareszcie wyjaśni się, co Paget robił we Florencji. Więc wyznaj mi wszystko, mój drogi, powiedziałem życzliwie. To najlepszy sposób. Dziękuję, sir. Chodzi o męża, czy tak? Mężowie to bardzo denerwujący faceci. Zawsze zjawiają się w najmniej odpowiednim momencie. Obawiam się, że nie nadążam za panem. Czyjego męża? Damy. Jakiej damy? Boże, dopomóż, tej, z którą spotkałeś się we Florencji. Nie wmówisz mi przecież, że obrabowałeś kościół albo że ugodziłeś jakiegoś Włocha sztyletem w plecy, dlatego że nie spodobała ci się jego twarz. Naprawdę nie rozumiem, o czym pan mówi. Sir, pan chyba żartuje. Cóż, potrafię być zabawny, jeśli zadam sobie trochę trudu. Jednak w tej chwili bynajmniej nie usiłuję żartować. Miałem nadzieję, że pan mnie rozpoznał, skoro stałem tak daleko od pana. Rozpoznał? Gdzie? W Marlow, sir. W Marlow? A cóż ty u diabła robiłeś w Marlow? Myślałem, że pan rozumie. Rozumiem coraz mniej. Zacznij jeszcze raz, od samego początku. Pojechałeś do Florencji. To znaczy, że pan nie wie, że pan mnie jednak nie rozpoznał. Coś mi się wydaje, że zupełnie niepotrzebnie się zdradziłeś. Wyrzuty sumienia nie dawały ci spokoju, co? Ale więcej będę mógł powiedzieć, gdy wreszcie usłyszę całą historię. Tak więc głęboki oddech i od początku. Pojechałeś do Florencji, kiedy ja wcale nie pojechałem do Florencji. O to właśnie chodzi. Więc dokąd pojechałeś? Do domu, do Marlow. A po cóż u diabła? Chciałem zobaczyć się z żoną. Ona jest słabego zdrowia i w dodatku oczekiwała. Z żoną? Nie miałem pojęcia, że jesteś żonaty. Nie, sir. I to właśnie usiłuję panu wytłumaczyć. Oszukałem pana w tym względzie. Jak długo jesteś żonaty? Ponad 8 lat. Ożeniłem się pół roku wcześniej, zanim zostałem pańskim sekretarzem. Nie chciałem stracić tej posady. Od samego sekretarza oczekuje się, że będzie wolny, więc zataiłem przed panem ten fakt. Dosłownie zaparło mi dech, powiedziałem. Gdzie twoja żona podziewała się przez cały ten czas? Od ponad 5 lat mamy mały bungalow w Marlow, nad samą rzeką, w pobliżu Millhouse. Boże, ratuj, jęknąłem. Dzieci? Czwórka, sir.
Wpatrywałem się w niego w osłupieniu. Powinienem był przewidzieć, że ktoś tak jak Paget nie mógł mieć na sumieniu żadnych karygodnych postępków. Jego przyzwoitość stanowiła dla mnie prawdziwy dopust. Żona i czworo dzieci. Oto jaki sekret ukrywał. Mówiłeś o tym komuś? Zapytałem wreszcie po długiej chwili wlepiania w niego wzroku. Tylko pannie Bedingfield. Była na dworcu w Kimberley. Nadal patrzyłem na niego. Pod moim spojrzeniem Paget wił się jak piskorz. Mam nadzieję, że nie jest pan naprawdę zły. Mój drogi, odparłem, mogę cię tylko zapewnić, że rozegrałeś to cholernie dobrze. Wyszedłem rozwścieczony, gdy mijałem sklep Agrasato. Poczułem nieodparną pokusę wstąpienia do środka. Uniżony właściciel wyszedł mi naprzeciw, zacierając ręce. Czym mogę służyć? Futra? Upominki? Chciałbym coś wyjątkowego, coś na specjalne okazje, powiedziałem. Czy ma pan może coś takiego? Przejdźmy na zaplecze. Mam tam różne interesujące przedmioty. I tu popełniłem błąd, a myślałem, że jestem taki mądry. Wszedłem za właścicielem za falującą zasłonę. No i to już jest koniec tego rozdziału i na razie na tym skończymy. Do usłyszenia, pa!